If I found a way to be happy every day, if you could just see my face, y'all would see I'm smiling. The clouds are never gray.
Cześć, pokażę Wam dzisiaj, jak w prosty sposób możemy spowolnić nasz filmik. Użyć tak zwanego slow motion. No więc tak, bierzemy nasz filmik, przeciągamy go na taśmę czasu. Ja go sobie trochę skrócę, bo jest za długi. Przeciągamy go na sam początek. I teraz tak, wciskamy klawisz Control, łapiemy za końcówkę filmu i przeciągamy. Im dalej przeciągniemy nasz filmik, tym będzie on wolniejszy. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. No, jak widzimy, nasz filmik jest spowolniony, wygląda to bardzo fajnie, ale jedynym problemem jest dźwięk, który jest taki nie za fajny. W sumie to sami słyszeliście. Jak zrobić, żeby ten dźwięk był taki, jak powinien? Wciskamy prawym klawiszem myszy na ścieżkę audio, Properties, Lock to Stretch i wciskamy OK. I zobaczmy, jak to teraz będzie wyglądało. No, jak widzimy, dźwięk jest o wiele fajniejszy, o wiele bardziej wyrazisty. No, mam nadzieję, że mój filmik Wam się podobał. Liczę na łapkę w górę i subskrypcję. Cześć, trzymajcie się.
I turn my head to the sky, focus one thought at a time. I do not let the little thieves under my tightly buttoned sleeve. It couldn't be a longer time. I feel like I am walking blind. I have no arrival time, there are no legible signs.